Dzień dobry, jestem Beata, Pani od Lalek, szyję lalki, maskotki, lalki artystyczne, zwierzaki, a dzisiaj chciałabym pokazać, jak robię kokardę taką podwójną, która tak się prezentuje. Ta kokardka będzie dla tego dżentelmena. To są moje dwa glusie, mniejszy i większy. Ten już ma kokardę. Jest, one są w krateczkę taką niebieską, mają czerwone uszka, mają guziczki tutaj, witają się serdecznie. A teraz przystępuję do pracy. Potrzebne materiały to najzwyklejsza taka wstążka satynowa o szerokości dwóch centymetrów. Długość to mniej więcej tak na długość ręki. Potrzebuję tutaj wykorzystać nożyczki. Przycinam. Wykonuje się ją naprawdę bardzo, bardzo prosto, a wygląda ładnie i uroczo. Potem moje przytulanki się prezentują. Także to już jest koniec. Teraz tylko należy to przyciąć pod kątem w taki sposób. Przygrzewam tak delikatnie i ostrożnie tutaj zapalniczką, żeby się to wszystko nie strzępiło. I gotowa nasza podwójna kokardka. Mój glusiusz ten duży nie może się, nie może się doczekać, żeby wyglądać pięknie i strojnie. Mam tutaj igłę czerwonej nitki, użyłam, żeby była jak najmniej widoczna. Przyszyję najpierw tutaj, przyciągnę podwójnie, żeby dobrze się zabezpieczyło i zaraz gluś będzie miał piękną kokardę. Widać, że już zaczął się uśmiechać. Ja haftuję e, maskotką moim oczy, noski, buzię. Mają wtedy taki miły, miły e, uśmiech i są takie wyraziste. Taką kokardę można użyć na przykład też do ozdoby pudełka prezentowego. Można też doszyć ją na przykład do, do frotki i wtedy będziemy mieli piękną gumeczkę do włosów.
Gluś wygląda tak, macha, woła też drugiego mniejszego. Bardzo cieszę się, że mogłam pokazać, jak wygląda moja praca. Żegnamy się. Do zobaczenia. Pa!